Upadłość konsumencka. No i chciałabym dzisiaj Państwu opowiedzieć o takiej bardzo dla Was istotnej i ważnej rzeczy, którą powinniście mieć na uwadze i na względzie, składając wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej. I opowiem Wam dzisiaj taki przykład na mojej klientce, żeby dać Państwu, do, czy zobrazować Państwu ten problem, który może Was również kiedyś w przyszłości dotyczyć. I zacznę od tego. Jeżeli macie Państwo jakieś postępowania sądowe, zanim złożycie wniosek o ogłoszenie upadłości konsumenckiej, a więc już bank pozwał Was do sądu, ale zdecydowaliście, że idziecie w upadłość. Złożyliście wniosek, sąd ten wniosek rozpatrzył, ogłosił Waszą upadłość. No i co, co dalej? W tym momencie z chwilą ogłoszenia upadłości konsumenckiej powiadamiacie swojego syndyka o tym, że toczą się postępowania sądowe, że dostaliście taki i taki nakaz, że sąd to prowadzi. No i syndyka zadaniem jest powiadomić sąd, że toczy się postępowanie upadłościowe, w związku z tym sąd musi zawiesić takie postępowanie toczące się przed sądem. Sąd oczywiście w przypadku mojej klientki zawiesił to postępowanie na wniosek syndyka, natomiast co zadziało się dalej? Oczywiście składając wniosek o ogłoszenie upadłości, złożyliśmy zestawienie wierzycieli. Oczywiście wierzyciel, o którym mowa, jak najbardziej został, został zamieszczony we wniosku o ogłoszenie upadłości. Syndyk powiadomił wierzyciela o ogłoszonej upadłości i wierzyciel przystąpił do postępowania upadłościowego, złożył swoje wierzytelności. Natomiast e, zdarzyło się tak, że wierzyciel ten nie otrzymał żadnych środków, czyli nie uczestniczy w planie spłat. A więc sąd tak podzielił środki, iż wyznaczył, że ten akurat wierzyciel nie otrzyma żadnej kwoty w planie spłat. Klientka otrzymała już plan spłat, spłaca go sobie od sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no i nagle otrzymuje z sądu podwieszenie postępowania sądowego. A więc tenże wierzyciel, który zgłosił się do upadłości, ten sam wierzyciel, który uczestniczył właśnie w postępowaniu upadłościowym, a który nie otrzymał, nie, nie został zamieszczony na, w planie spłat z, z różnych powodów. No po prostu nie dopełnił pewnych, pewnych spraw, które musiał dokonać, czyli nie złożył jakichś dostatecznych dokumentów, o którego syndyk prosił, a więc nie wywiązał się z zobowiązań syndyka, w związku z tym został usunięty. No i nie może uczestniczyć w takim razie w całym postępowaniu upadłościowym, no i też oczywiście nie został ujęty w planie spłat. No i tutaj musicie Państwo zwrócić na to uwagę. Jeżeli przed sądami toczyły się jakiekolwiek postępowania sądowe, Zanim ogłoszono u Państwa upadłość, to poinformujcie oczywiście o tym syndyka, tak żeby syndyk powiadomił ten sąd, przed którym toczy się to postępowanie, żeby sąd zawiesił bądź umorzył to postępowanie. I najlepiej byłoby, gdyby to umorzył, to wtedy jest po sprawie. Natomiast jeżeli sąd zawiesza takie postępowanie, to po zakończonej upadłości może do tego wrócić. No i tutaj Państwo możecie się bardzo zdziwić i rozczarować, że wierzyciel, który uczestniczył w upadłości, którego wymieniliście na liście wierzycieli, chce od Was ponownie zapłaty. I jeżeli nie przypilnujecie tej sprawy, nie złożycie do sądu odpowiednich dokumentów i nie udokumentujecie, że ten wierzyciel się zgłosił do, tutaj do postępowania upadłościowego, że ten wierzyciel jest na przykład zamieszczony w planie spłat, to taki wierzyciel może uderzyć w Was, sąd może wydać nakaz zapłaty, Państwo nie odbierzecie przesyłki poleconej z sądu, no i w związku z tym taki nakaz się uprawomocni i możecie się bardzo zdziwić, kiedy do drzwi zapuka ponownie komornik. A więc tutaj chciałabym Państwa przestrzec. Te postępowania, które toczyły się przed sądem i wiecie o nich, no chyba że po prostu nie dotarły jeszcze do Was te informacje, ale jeżeli załóżmy, że wiecie, że toczy się postępowanie, otrzymaliście pozew, czy w trakcie trwania upadłości, czy zanim złożyliście wniosek o ogłoszenie upadłości, to miejcie to na uwadze. I teraz jeżeli odbierzecie taką informację, takie pismo, że sąd wszczął postępowanie po, po zamknięciu upadłości, załóżmy, że realizujecie sobie spokojnie plan spłat, albo go już zrealizowaliście, a sąd wszczął to postępowanie na wniosek wierzyciela, który był podany na liście wierzycieli, to musicie udokumentować sądowi. I teraz najważniejsze, że wniosek, który składaliście, że we wniosku, który składaliście, był zamieszczony ten wierzyciel. To po pierwsze. Po drugie, musicie Państwo przygotować sobie, pobrać sobie z K R Z-u właśnie te dane tego wierzyciela, że on się zgłosił do tej upadłości. Jeżeli się zgłosił, jeżeli nie, no to wystarczy, że złożyliście we wniosku takie informacje, że ten wierzyciel uczestniczył. I takie dokumenty, oczywiście z odpisem profesjonalnym pisma, składacie do sądu. I wtedy sąd, widząc, że ten wierzyciel niesłusznie żąda zapłaty, ponownej zapłaty, oczywiście umorzy to postępowanie, no i wtedy jest po problemie. Natomiast gorzej, kiedy, gorzej dla Państwa będzie, jeżeli po prostu w ogóle nie zareagujecie, zamieciecie to pod dywan, bo wydaje Wam się, że jak przeprowadzono wobec Was postępowanie upadłościowe i tak naprawdę na dzień dzisiejszy jesteście już spokojni, że nic Was już nie dotyczy, nic Wam nie zagraża, to może się okazać, że za dwa, za miesiąc czy za dwa miesiące zapuka komornik albo zajmie Państwa dochody w pracy, ponieważ odpuściliście ten temat, nie odebraliście tej informacji, tej przesyłki sądowej albo w jakiś sposób ona do Was nie dotarła, no i się może okazać, że będą Państwu rosły kolejne długi. I tutaj musicie o to zadbać. Ja wiem, że to jest bardzo niepokojące, że upadły, który składa wniosek o ogłoszenie upadłości, powinien mieć, mieć już ten święty spokój. Natomiast jak sami Państwo widzicie, nie ma tego świętego spokoju. Trzeba jednak jeszcze przez jakiś czas po zakończeniu upadłości trzymać tą rękę na pulsie i pilnować swoich spraw. Dlatego raz jeszcze w skrócie, jeżeli otrzymacie pismo z sądu, i nie mówię tutaj o sądzie upadłościowym, jeżeli otrzymacie z sądu rejonowego wniosek o powzięciu czynności, czyli wszczęciu postępowania w Waszej sprawie o zapłatę jakiejkolwiek należności, to musicie Państwo do tego sądu odpisać. Napisać, że ten i ten wierzyciel uczestniczył w postępowaniu. Jeżeli nie uczestniczył, bo na przykład nie miał ochoty uczestniczyć, a został powiadomiony przez syndyka, te wszystkie dane oczywiście macie w K R Z-cie. Możecie sprawdzić wszystkich wierzycieli, którzy zostali powiadomieni, którzy się zgłosili, czy się nie zgłosili. Możecie też skonsultować się z Waszym syndykiem, który oczywiście też pewnie pomoże Państwu, a więc prześle Wam jakiś dokument, że zawiadamiał tego wierzyciela, ale ten wierzyciel no nie chciał, czy nie miał chęci uczestniczenia w tym postępowaniu. To jest też bardzo ważne. Dlatego pamiętajmy, dbajmy o to i tak na gorąco, bo właśnie dzisiaj moja klientka um, poinformowała mnie, że dostała właśnie taką, takie pismo sądowe, no i trzeba przygotować te wszystkie dokumenty, trzeba powiadomić sąd, że postępowanie upadłościowe jest zakończone, że wierzyciel zgłosił się, natomiast nie został, nie został um, zamieszczony w, w planie spłaty. To już ze swoich problemów w związku z tym, że nie dopełnił formalności, nie przesłał syndykowi odpowiednich dokumentów, no i w związku z tym też nie ma go na liście. Dlatego postanowił wszcząć na nowo to postępowanie i próbować podstępem uzyskać nowy tytuł egzekucyjny. Drodzy Państwo, to tak dla Państwa, po to, żeby Was przestrzec przed tym, co może się zadziać. No i co? Życzę powodzenia i trzymania tej ręki na pulsie. Wszystkiego dobrego. Pa!